Seat Alhambra jeden dziewięć, sto piętnaście koni, dwa tysiące trzeci rocznik. Dzisiaj przeczyścimy sobie wtryski. Przyszła do mnie paczka z T E C dwa tysiące. Zaraz ją rozpakujemy i będziemy podłączać. Filterek, przewodzik i flaszka. trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Około dwadzieścia minut czas zabiegu. Bierzemy się do roboty. Króciutko jeszcze o podłączeniu. Przewód powrotny, przewód do pompy, który idzie wakuum. Pod powrotny podłączamy jeszcze filterek. Te dwa później mostkujemy, czyli omijamy bak i filtr. I do roboty. To co, mamy podłączone już. Zalewamy i do roboty. Teraz plus minus dwadzieścia minut czekamy do pełnego zjadło, a później zobaczymy efekt. Korekty podczas używania T E C dwa tysiące. Zobaczymy, jak będzie dalej. Silniczek pracuje równiutko, nie ma żadnych problemów z podłączeniem. Na preparacie działa normalnie. Śmiało polecam. No, niedużo nam zostało, zaraz będziemy kończyć, żeby nie zapowietrzyć silnika. Silnika jako wtrysków oczywiście. No i składamy do kupy za chwilę. Operacja zakończona. Na tą chwilę wydaje się mi, że bardziej miękko reaguje na gaz. Zobaczymy po jeździe. Tymczasem pozdrawiam i polecam T E C dwa tysiące. Bardzo dobry produkt do czyszczenia wtrysków.